Cześć, słuchajcie, jako że zbliża się gorący okres, gorący ze względu na temperatury, e, dotarła mi paczuszka od kolegi Jacka Włodarczyka, zaraz sobie ją otworzymy, ale oczywiście na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem. Oczywiście zajrzyjcie na grupy Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe, mocno fajnie rozwijające się grupy, e, budujemy własne magazyny czy też falowniki, e, po-, pomagamy w ustawieniach. E, zajrzyjcie oczywiście na te grupy, a ja dziś, e, otworzę sobie paczuszkę właśnie, tak jak wspomniałem, od kolegi Jacka Włodarczyka. Będzie to dodatkowe chłodzenie. Chłodzenie do mojego falownika Deye. Z racji, że za oknem już temperatury potrafią być osiemnaście dziewiętnaście stopni, słońce potrafi ładnie świecić, potrafi być duża produkcja, nasze falowniki dość mocno się grzeją. Często są zamontowane w pomieszczeniach, w których, e, nie ma dobrej wentylacji. To chłodzenie jest dość słabe, no niestety, a nasz falownik potrzebuje dużo powietrza, e, żeby był schłodzony, żeby miał fajne, optymalne temperatury pracy. Ktoś powie, że po co to? Po to, żeby się nie przegrzewał, bo niestety falowniki Deye mają tendencję, może nie to przegrzewania się, ale potrafią być dobrze ciepłe. Dobra, słuchajcie, otwórzmy sobie tą paczkę. E, zobaczmy tak naprawdę, co w niej dotarło, ale szczerze mówiąc miałem gdzieś nożyk. Dobra, jest, jest mój kazik, kozik. Otwieramy paczuszkę, zobaczymy, co w niej mi dotarło. Paczka jeszcze nie otwierana, zaznaczam. E, fajnie zapakowana. Dobra, zobaczymy, co w niej jest. E, dobra. Mam nadzieję, że czegoś nie uszkodzę w środku, bo jest, mówię, dość solidnie zapakowana. Dobra, jedna strona jest, jeszcze została druga. Dobra, i tu mamy jeszcze. Otworzymy, zobaczymy obudowę. Obudowę do naszego falownika Deye. Deye dwunastokilowatowego. Dobra, myślę, że mamy. Tu jest jeszcze zaklejone. Dobra. Zobaczymy, co mam. Powiem, co w zestawie tak naprawdę jest. Dobra, o. Dobra, e, jeszcze musimy tutaj rozciąć, żeby wyjąć. Dość solidnie zapakowane, ok. Dobra, jeden karton i tu mamy, o, dobra. Naszą paczuszkę. E, otwórz, zaraz sobie otworzymy, zobaczymy. Dobra, karton na bok. O, mamy nasze chłodzenie. Numer telefonu e, mamy tutaj do kolegi, który akurat robi te obudowy. To co, otwórzmy, e, zobaczmy tak, gąbka zapakowana, żeby nam się tutaj nie, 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 nie połamało nic. Śrubeczki do zestawu, e, trytytki, trytytki ratują życie. Dobra, chyba widać, widać, odkładamy tu.
E, ja gratis dostałem, bo tego ogólnie w zestawie nie ma, mm, termostat. Termostat można sobie kupić na osobnych aukcjach. Akurat tego tej kolega dorzucił mi po prostu do paczki. On tym się nie, nie specjalizuje, nie handluje, e, ale na pewno jak go poprosicie, to Wam poda link, gdzie możecie kupić, bo to właśnie warto zaznaczyć, że tego w zestawie na pewno nie ma. Dobra, no i co my tu jeszcze mamy? Instrukcję montażu. Oczywiście instrukcja też jest na YouTubie, możemy sobie zeskanować kod Q R, e, zajrzeć na YouTube'a. Tam będzie instrukcja jego montażu, instrukcja złożenia. Dobra. Jak to mówią, Polak instrukcji nie czyta, aczkolwiek ja się, ja sobie to przeczytam. Dobra, to na pewno e, odkładam sobie na samą bo-, na bok. Tu mamy śrubeczki do poskręcania, ok. I mamy naszą obudowę. Dobra. Tu jest zapakowana, żeby nam się pewnie nie porysowała. E, link do kolegi, który się tym zajmuje, e, macie też oczywiście w opisie. Dobra, tu jest miejsce na nasz, e, o, myślę, że będziecie widzieć, na nasz właśnie termostat, e, który będzie nam sterował, żeby te wiatraki nie chodziły na stop. I co też war-, warto wspomnieć, w większości obudów, które mamy, ja już mam chłodzenie pod spodem, pod falownikiem, e, to Wam później pokażę też, jak będziemy zakładać. Tu mamy miejsce na cztery wentylatory, e, dwa wentylatory, trzy wentylatory, które nam chłodzą, e, tył, tylną część jest radiator. I tu mamy też miejsce na dodatkowy wentylator, który nam będzie chłodził obudowę po bokach. Wentylatory, które nam poleca tutaj Jacek, jest, e, to są te Arctic, e, ja też link do nich oczywiście umieszczę w opisie tego filmu. Tanie wentylatory po dwadzieścia dwa albo dwadzieścia sześć złotych, nie pamiętam, dwadzieścia dwa albo sześć złotych, tak więc e, ja sobie do tego, <clears throat> to co, otwórzmy, zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, myślę, że otworzymy nasz w... Kurde, ciężko otworzyć, dobra, weźmy inny, może miałem otwarty. O, dobra, otworzyłem, wyjmijmy sobie, e, dobra, śrubeczki, nie, podkładki antywibracyjne, nie, śrubki, o, widzicie, są w zestawie, dobra. E, będziemy musieli niestety polutować kabelki, ale tym się później zajmiemy. No dobra, to co, one pójdą pod spód, a pójdą nam, o, fajne miejsce, idealnie pasuje. O, myślę, że coś takiego, dobra. Tak więc co, bierzemy się za składanie tego, e, złożymy to, no i oczywiście sobie zobaczymy, e, czy pasuje do naszego falownika Deye. Dobra, ja się biorę za składanie, zobaczymy się za chwilę. No dobra, mamy tak złożone w tym momencie, przykręcone, mamy nawet same wen-, mamy, mamy wentylatorki przykręcone. No to co, warto by zrobić porządek z przewodami. E, mamy trzy przewody, na pewno jest plus, minus. E, o, myślę, że będzie widać, jest plus, minus oraz sygnałowy do P W M a nam jest niepotrzebny. P W M musimy tylko wykorzystać plus i minus. E, na pewno teraz sobie tak, ten sterowniczek tutaj włożę, żeby on już tu był. No i będzie nam na pewno potrzebny zasilacz dwunastowoltowy, którego w zestawie ogólnie nie ma, ale zazwyczaj każdy w domu taki zasilacz ma. Dobra, ja się biorę za upinanie teraz tego wszystkiego.
Żeby to w jakiś sensowny sposób... Aha, tu mamy fajne przejście. O, wszystkie przewody nam ben... sięgną tutaj, tak więc to już na pewno na duży plus, e, że nie będziemy musieli nic lutować, tak więc co? Ucinamy sobie oczywiście końcóweczki, przeprowadzamy nasze przewody właśnie w to miejsce, które tu będzie. No i tak samo tu z, widzę, mamy fajne miejsce już na zasilacz, tak, dokładnie, na zasilacz. W tym, w tym miejscu możemy sobie przewód na, od zasilacza podprowadzić. Dobra, ja się biorę, ja to upinam wszystko e, i pokażę finalnie, jak to będzie wyglądało. No i założymy na naszego dejaka. No dobra, mamy wszystko złożone, zobaczmy, jak to działa podpięte. E, oczywiście jakiś tam zasilacz znalazłem, e, wszystko poprzykręcane, poukładane kabelki. Zobaczcie, tutaj, tak jak wspomniałem, ten mały sterowniczek nie jest w zestawie. Czy on jest potrzebny? Na pewno da nam to, że będzie to się włączać, wyłączać. E... Czy komuś jest potrzebny, czy nie, no to już musi sobie sam odpowiedzieć. Nawet nie wiem, jaki jest koszt tego sterowniczka, e, ale oczywiście link do niego będziecie mieli w opisie. To cóż, zobaczmy, jak to działa. Zobaczcie, mamy ustawioną dwadzieścia jeden przecinek sześć, dwadzieścia dwa. Od dwudziestu dwóch stopni ma nam się włączyć. Dobra, zobaczmy, jak to zadziała. Włączyłem sobie w rękę. O, włączyły się wentylatorki, temperatura poszła do góry. O, w tym momencie temperatura spadnie. Weźmiemy sobie tu, żeby nam się szybciej schłodził czujnik, nad jeden z e, tych, mówię, wentylatorów. Czekamy chwilę, bo to musi potrwać, zanim schłodzi się ten czujnik, ale fajnie szybko reaguje, tak więc to na pewno na duży plus. Może wykorzystam go też w innych projektach, zobaczymy. <clears throat> Niech to się schłodzi, ale to chwila, chwila rzeczywiście trwa. No i co? I to zamontujemy u góry na naszym falowniku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No widzicie, nie chcę się schłodzić, bo to mówię, no gdzieś to troszeczkę potrwa. Możemy sobie oczywiście tą temperaturę tutaj regulujemy. Możemy sobie, o, dać sobie, żeby się włączało wyżej, niżej. Damy dwadzieścia trzy stopnie. Dobra. I przy dwudziestu trzech powinien się wyłączyć, e, powinien nam wyłączyć właśnie termostat. Zasilany jest tak samo dwunastowoltowy. O. I z tego co widzę, wentylatorki stają. Oczywiście. Wyłączyło nam dwadzieścia trzy, spadła temperatura. Podniesie się. Zobaczcie, podniosła się temperatura i załączyło nam. Tak więc, e, dobra, montujemy na naszej obudowie falownika Deye. No dobra, nakładeczka mamy nałożoną, jak możecie zobaczyć, o, wszystko tutaj widać. Temperatura widzicie obecnie czterdzieści pięć przecinek cztery. Dopiero nałożyłem, zobaczymy za chwilę, e, jaka będzie ta temperatura, o ile spadnie, czy w ogóle spadnie. A zobaczmy, jak to wygląda na naszym falowniku. Zobaczcie, pięćdziesiąt trzy stopnie obecnie, mamy godzinę dopiero dziesiątą i to jest, jak widzicie, dwudziestego drugiego
Marca, tak więc ta produkcja już jest całkiem sympatyczna. Oddajemy do sieci sporo, produkcja z paneli już w tym momencie dwanaście kilowatów, no i wiadomo z mikroinwertera. To co? Czekamy chwilę, zobaczymy, jak to się zmieni, oczywiście jaka będzie ta temperatura, mówię, bo to jest, myślę, że dość istotne. Chłodzenie właśnie, elektronika nie lubi jakby gorącego, nie lubi ciepła, dlatego też uważam, że to chłodzenie musi być zapewnione dość dobre. Dobra, słuchajcie, czekamy chwilę, zobaczymy, jak to się pozmienia. Dobra, no dobra, chwila pracy minęła naszego, naszej nakładki właśnie tutaj, jak widzicie, od kolegi Jacka. Eee, jak to wygląda? Zobaczcie. Temperatura trzydzieści pięć drastycznie spadła. No wiadomo, ruch powietrza zaczęło to jakby wszystko wysysać, to gorące. No i automatycznie tu u góry mamy dość ciepłe. Trzeba by wziąć kamerę termowizyjną i bym wam pokazał, ale chwila pracy i zobaczcie tu. czterdzieści osiem przecinek dziewięć. Eee, temperatura, jak widzicie, w tym momencie jest na falowniku czterdzieści osiem przecinek siedem i jeszcze nam zaczyna spadać, mimo że ta produkcja delikatnie wzrosła. Wiadomo, ruch powietrza zaczyna nam chłodzić radiatory, no i co za tym idzie, obniża temperaturę falownika. Jak dla mnie to jest wystarczające e, i ta nakładka na pewno zostanie. Dodatkowym atutem według mnie jest właśnie sterownik, który warto sobie dołożyć, z racji, żeby nie chodziła ona non-stop, tylko chodziła wtedy, kiedy jest potrzeba. W nocy, kiedy nie mamy poboru, nie ciągniemy z akumulatora, nie ładujemy akumulatorów, to po co? Widzicie, trzydzieści cztery stopnie, tak to wygląda. No i produkcja, jak widzicie, pełną parą w tym momencie sobie idzie. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj tyle. E, taka rekomendacja w zasadzie produktu, który uważam, że każdy falownik, jeśli jest w pomieszczeniu zabudowanym, w pomieszczeniu, e, którym nie ma jakiejś dobrej wentylacji, powinna być taka nakładka zamontowana. Mimo że nasz falownik ma wentylatory wbudowane, to jednak zapewnimy mu dodatkowe chłodzenie, co za tym idzie, elektronika nie dostanie tak po tyłku. Dobra, myślę, że na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!